Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. 27 maja, sobota. Ewangelia według świętego Jana, rozdział 21, wersety od 20 do 25. Posłuchajmy. Gdy Jeszua zmartwychwstały ukazał się Talmidim, Kefa obrócił się i zobaczył idącego z tyłu Talmida, którego Jeszua kochał szczególnie, tego, który opierał się o niego podczas wieczerzy, i zapytał: kim jest ten, który cię wydaje? Widząc go, Kefa powiedział do Jeszui: Panie, a co z nim? Jeszua powiedział do niego: jeśli zechcę, aby dotrwał do chwili, aż przyjdę, co ci do tego? Ty idź za mną. Dlatego rozeszło się słowo pomiędzy braćmi, że ów Talmid nie umrze. Ale Jeszua nie powiedział, że on nie umrze, tylko jeśli zechcę, aby dotrwał do chwili, aż przyjdę, to co ci do tego? On jest właśnie tym Talmidem, który świadczy o tych rzeczach i który je spisał, a wiemy, że jego świadectwo jest prawdziwe. Lecz Jeszua uczynił również wiele innych rzeczy, a gdyby wszystkie je spisać, nie sądzę, aby cały świat zdołał pomieścić księgi, które by trzeba napisać. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Pan z wami, niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Trwajcie w pokoju Chrystusa. Bogu niech będą dzięki. Błogosławionego dnia.